Najmoralniejsze wojsko świata lub jedyna demokracja na Bliskim Wschodzie. Znacie te hasła, prawda? Te propagandowe hasła niczym z izraelskiej hasbary. Znacie je z telewizji, z prasy, z wypowiedzi różnych polityków czy dziennikarzy. W najnowszym odcinku zebrałem dla Was wiele materiałów i chciałbym, żebyście sami ocenili moralność izraelskiej armii. Ja mam na imię Ahmed, pochodzę z Palestyny, ze strefy Gazy, żyję i mieszkam pod Wrocławiem. I zapraszam na kolejny odcinek.
I go to sleep every night feeling traumatized. They say occupation trying to hide that it's a genocide.
Kłamstwo powtórzone tysiąc razy staje się prawdą. To słynne słowa Józefa Goebbelsa, ministra propagandy trzeciej Rzeszy. Od siedemdziesięciu sześciu lat, czyli od powstania Izraela, nowego tworu na Bliskim Wschodzie, jesteśmy bombardowani hasłem, jakoby izraelska armia I D F, skrót od Israeli Defense Force, była najmoralniejszą armią świata, a samo państwo syjonistyczne jedyną demokracją na Bliskim Wschodzie. O tym, jaka to demokracja, wspominałem w odcinku Dzisiaj w Betlejem Apartheid. Te dwa hasła powtarzane są niestety nie tylko przez syjonistów, ale także często przez niektórych zachodnich polityków i opiniotwórczych dziennikarzy.
Bardziej humanistyczne wojsko i polityka, jak Izrael ma, nie ma na świecie.
Jednym z przykładów tej moralności, która ma powodować, że I D F stoi wyżej w hierarchii niż na przykład polska armia, są telefony czy es em esy, które wysyłane są Palestyńczykom na kilka minut przed zrównaniem z ziemią całego bloku mieszkalnego, a czasem całej okolicy. Innych przykładów moralności od I D F nie uświadczymy. Za to dzięki social mediom możemy zobaczyć prawdziwą twarz Izraela i jego armii. Wszyscy kochamy social media. Lubimy pokazywać nasze życie. W tym akurat młodzi żołnierze z I D F niczym nie różnią się od nas. O ile normalny człowiek w rolkach będzie chciał pokazać na przykład, jak tańczy, czy piękne widoki, tak Izraelczycy lubują się w pokazywaniu okrucieństwa i zbrodni, jakich dokonują. To właśnie między innymi ich filmy były głównymi dowodami w czasie procesu o ludobójstwo, jaki miał miejsce w Międzynarodowym Trybunale Sprawiedliwości przeciwko Izraelowi.
מסגרת לילד, שבע מאות ארבעים, הכל סטוק.
שלוש יחידות כזה, זרק פרפר לילד, גם לבית ספר, גם לא לבית ספר.
This is a how-to video on how to blow up a mosque in Gaza. The format is internet fluent. The content is very real. Filmed, edited, and posted on Instagram by an Israeli soldier. It's one of dozens reviewed by C N N. In video after video after video, soldiers document the destruction of Gaza and rejoice. They film detonations to use as wedding invitations. Among them are would-be comedians, whose videos satirizing the war show the devastation in Gaza.
Czy moralnie usprawiedliwione jest używanie broni chemicznej, białego fosforu, który pali ludzi żywcem, bombardowanie gęsto zaludnionych obszarów, niszczenie infrastruktury cywilnej, zrównanie z ziemią wszystkich szpitali i szkół, tortury, gwałty, mordowanie przedstawicieli pomocy humanitarnej, blokowanie ciężarówek z pomocą, brak zgody na wpuszczenie obserwatorów i zagranicznych dziennikarzy, zakręcenie kurka z wodą i głodzenie całej populacji. Gdzie tu jest ta moralność? Jak definiuje syjonizm moralność? A może dotyczy ona tylko wybranych? Może jednak chodzi o to, że Izrael łaskawie nie użył jeszcze broni atomowej przeciwko cywilom i morduje ludzi na raty. Wszak nieraz słyszeliśmy z ust izraelskich polityków, że na Gazę należałoby zrzucić atom. W niedzielę dwudziestego trzeciego czerwca świat obiegło wideo, na którym widać, jak na masce izraelskiego pojazdu wojskowego przywiązany jest ranny Palestyńczyk. Specjalna sprawozdawczyni O N Z do spraw okupowanych terytoriów palestyńskich Francesca Albanese oskarżyła w komunikacie na platformie X siły zbrojne Izraela o wykorzystanie rannego Palestyńczyka w charakterze żywej tarczy. Użycie żywej tarczy w praktyce. To zdumiewające, jak państwu powstałemu siedemdziesiąt sześć lat temu udało się dosłownie wywrócić prawo międzynarodowe do góry nogami, napisała Albanese. Izraelska armia w odpowiedzi na zarzuty oświadczyła lakonicznie: zachowanie widoczne na nagraniu jest niezgodne z wartościami izraelskiej armii. Prowadzimy w tej sprawie śledztwo. Nie był to pierwszy i nie ostatni przypadek używania przez syjonistyczne wojsko Palestyńczyków jako żywe tarcze.
Jakie to wartości ma izraelska armia? Przez ostatnie dziewięć miesięcy Izrael zaprezentował całemu światu swoją okrutną i brutalną, ale i prawdziwą twarz. Jak to ujął Chris Sidoti, ekspert od praw człowieka przy O N Z, jedyny wniosek, jaki można wyciągnąć, jest taki, że armia izraelska jest jedną z najbardziej zbrodniczych armii.
The Israeli army is the most moral army in the world. Um, I mean, this, this is something that is said repeatedly by the, the current Prime Minister of Israel, Netanyahu. What I do have expertise in, and what I do have authority to do, is make assessments of criminal conduct. And the only conclusion you can draw is that the Israeli army is one of the most criminal armies in the world.
מפעל של ממתקים שמחלקים לילדים כשעושים פיגועים. אנחנו מדליקים את האור נגד המקום החשוך הזה ושורפים אותו. אני תמיד אמרתי, הערביות הכי שרמוטות שיש. יאללה, משחקים לי פה אותה. כל הג'לביות וכפיות ואללה ודוניה.
ואחרי עשרים וחמישה יום בעזה, זה מה שקורה.
We are looking for babies, but there is no babies left.
What babies? Say that again.
Huh?
Say it again.
No, maybe I kill a girl, she was twelve, but I looking for a baby.
Tych materiałów jest dużo więcej, ale objęte są cenzurą. Wybrałem dla Was najłagodniejsze, bo nie chciałbym, żeby mój kanał został zablokowany. I nie ukrywam, że już mi zasięgi bardzo mocno spadły. Dlatego proszę Was o udostępnianie moich materiałów na tym kanale, o polubienie, komentowanie moich filmów. Oraz oczywiście nie zapomnijcie wbijać na viva palestyna kropka p l. I do zobaczenia w kolejnym odcinku.